Chyba każdy z nas zna i lubi zrazy. Możemy je przygotować z wielu rodzajów mięs, ale ja mam dziś dla Ciebie nietypowy pomysł na zrazy przygotowane z mięsa mielonego. Do ich wypełnienia możesz użyć ulubionego farszu, ale ja dzisiaj sięgam po pieczarki. Delikatne i rozpływające się w ustach. Koniecznie musisz spróbować tego przepisu u siebie w kuchni. Napisz w komentarzu, z czym podasz swoje zrazy. Będą to ziemniaki czy może kasza. Sprawdź przepis u siebie w kuchni i koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Smacznego!
Na oleju podsmażam pokrojoną w kostkę cebulę. Gdy się zeszkli, dodaję pokrojone w pół plasterki pieczarki. Doprawiam je do smaku sosem sojowym oraz pieprzem. Warzywa podsmażam, aż z patelni odparuje woda. Przygotowany farsz przekładam na talerz i zostawiam go do wystudzenia. Składniki do przygotowania zrazów znajdziesz na końcu filmu. Gdy farsz wystygnie, dodaję do niego tarty ser i mieszam do połączenia. Następnie przygotowuję mięso. Na oleju podsmażam cebulę, aż się zeszkli. Ulubione mięso mielone przekładam do miski. Dodaję do niego przygotowaną wcześniej cebulę, jajko, bułkę tartą, przyprawy i posiekaną natkę pietruszki. Mięso dokładnie wyrabiam przez co najmniej kilka minut. Z porcji mięsa formuję kulkę, którą następnie spłaszczam i wypełniam przygotowanym wcześniej farszem. Mięso delikatnie ze sobą sklejam, tworząc w ten sposób zraza. Gotowe zrazy obtaczam w mące i podsmażam na niewielkiej ilości oleju, aż z każdej strony się zrumienią. Następnie zalewam je bulionem lub wodą, dodaję pokrojoną w mniejsze kawałki włoszczyznę oraz czosnek. Gotuję pod przykryciem przez około trzydzieści minut. Po tym czasie zrazy wyjmuję z patelni, a warzywa blenduję. Jeśli chcesz, aby Twój sos był gładki i aksamitny, przetrzyj go przez sitko. Do sosu dodaję śmietankę, przekładam ponownie zrazy i gotuję kilka minut, aż sos zgęstnieje. Pamiętaj, aby zasubskrybować mój kanał. Napisz też w komentarzu, z jakimi dodatkami podasz zrazy u siebie. Smacznego!